Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MisioM4, a to gra przeglądarkowa Margonem. Czemu to coś, tą grę nagrywam? Kolega mi mówił: ej, wiesz, nagraj Margonem, będzie duża oglądalność, nagraj, nagraj. On to kurwa, ja nie nagram, nagram, nagrałem, nagrywam. <laughs> Więc z Margonem nie grałem, a może i grałem, ja jakiś kurwa, nie wiem, 6-10 lat temu. To jakiś, wybraliśmy profesję jakąś na początku przy rejestracji, nie wiem kogo tam wziąłem, łowcę sobie wziąłem, nie wiem czy dobra, czy niedobra. Nie czytałem żadnych poradników, nie oglądałem nic, nawet nie wiem czy ktoś to w ogóle nagrywa na YouTubie, czy to w ogóle ma jakiś sens, no ale jeden odcinek mogę nagrać. Więc pojawiliśmy się, mamy nick ogólnie taki, w ogóle co było z nickiem? MisioM4. Nie można w nicku dodać dwie litery duże. Nie można napisać cyfry. Zjebane jestem to tworzenie swojego niku, więc pojawiliśmy się, tak jak zacząłem mówić wcześniej. Pojawiliśmy się tu na jakiś kurwa, nie wiem czy to jest wyspa, nie wyspa, jakiś kurwa świat. Gra na tym świecie pierwszym. Nie wiem jak ten świat się w ogóle nazywa. Mniejsza z tym. I pojawił nam się poradnik, więc co tu w ogóle pisze? Witaj, jestem Makina, będę twoją przewodniczką po krainie Margonem. Właśnie ocknąłeś się po długiej chorobie spowodowanej ranami zadanymi przez potwory. Okej. Użyj strzałek, by się poruszać myszką. W każdej chwili możesz wybrać przycisk sterowania. Dobra, tutaj ktoś tutaj coś miga. Okej, czaję. Ale którzy to my jesteśmy? O, tutaj jesteśmy. Moja postać, to co, jacyś mali, bez ubrania, kurwa, jacyś biedni jesteśmy. I do kogo ja mam iść? Dzika? Zając? Pierwszy level? Mam go ubić, czy co? Jakiś ninja. Jabłka tu są. Naci osoba, nie. Coś do mnie pisze? Cześć. Siemka. Wow. Wow. Dobra, no nieźle. Chcesz otworzyć się z innymi? Czat. Dobra, dobra, zajebisty czat jest. Czat na literę C. Zakończ, już mi tam spierdalaj. Odpisałem mu. 0 min, 0 min. Miałem iść na tego dzika. Dzików nie ma, idę na zająca. Ale jak on... Nawet dobra opcja z tym światem. Nie rozumiem. Zabiłem go? Zrobiłem swój pierwszy przedmiot. Ach, kurwa. Uderzenie. Zdobyte mięso. Co to jest te? Łupy z walki, mięso, leczy 16 punktów. A ja to wziąłem?
Chyba wziąłem zając, atakuj. Ale zając już nie żyje. Logi walki, walka zakończona. Wziąłem sobie to chyba mięso, no nie? Punkty życia, super. Czekaj, temu gościu wiesz, odpiszę. O kurwa, co to się... Wyjebało mnie z tego Margonem, czekajcie. Czekaj, to znaczy... Dobra, ciekawe czy gościu szczai, o co mi chodzi. Ale ja chcę stąd wyjść z tej walki. Walka zakończona. Mamy mięcho. Taby. Quest. A ma atakować tego zajca? Zajca? Zwyciężył misio. Kopiuj przebieg walki. Zakończ walkę. Walka zakończona. Czemu nie mogę stąd wyjść? Aha, tu jest jakiś X. A no widzicie, kurwa, a ja nie wiedziałem, o co chodzi. Jak z tego wyjść? Mamy mięso. Możemy to jakoś zjeść? Ile mamy HP? Doświadczenie 5 do poziomu 6. Drugiego. Namiot. Idziemy do tego namiotu, zobaczymy, co w tym namiocie jest. Nikt nie pisze? Nikt nie pisze. O kurwa, jaka zajebista grafika. Pierdolę. No tutaj nic nie ma, to kurwa jakieś wino, wino, kurwa. Jakiś alkoholik ta postać. Dobra. Gdzie tu idziemy? Santis 45 poziom. Baki. Zabił tego lisa. Młody żuk czwarty poziom. Nie, idę na zajca. Ubijmy jakiego zająca. Jeszcze jednego. Może jakie mięcho znowu zdobędziemy. Walka. Chcę. Nie chcę? No chcę. Wziąłem chyba. Dobra, zająca drugiego żeśmy zapierdolili już. To idziemy skokiem, zaraz wbijemy drugi poziom, zobaczymy, co się stanie. Zając, atakuj. Awansowałeś na poziom drugi, plus 1 siły, plus 4 zręczności. Zdobyłeś następny poziom. Jesteś silniejszy. Kurwa, to zajebiście. A mógłbym tu gdzieś zobaczyć, czy mam jakieś życie, kurwa? Walka zakończona. Życie czy coś, kurwa, bo mam te 15 punktów. Aha, dobra, jest tutaj, kurwa, to nie zauważyłem. Punkty życia 72 na 72, to jeszcze idziemy ubić te wszystkie tutaj zające. Pierwsze levele, bo nie będziemy się rzucać tam na te czwarte. Tak, chcę wszystkie mięso. Nie wiem, co z tym mięsem robić, tu niby życie mam całe, full. Złota to my nic nie mamy. Pójdę do tego Entris. Entris kura. Tam kury to ja nie mogę bić, ale Jezus. Entris. Chcesz coś? O! Witaj, nieczęsto tutaj widuję takich przystojniaków, przystojnych łowców jak ty. Jesteś jeszcze małą dziewczynką, nie powinnaś podrywać obcych mężczyzn. Pochlebiasz i mało, mała elfko, hem, ty nie jesteś elfem.
Wow. Kurwa, nie rozumiem. Ale jesteś spostrzegawczy, każdy, że jestem ludzi. Aha. Pewnie powie, że jestem głupia, bo powinienem ją nienawidzić. Tak, spierdalaj, myślałem, dasz mi jakąś misję, a tutaj przychodzą tego gościa do 28 level, się w ogóle nie rusza, to masz jakieś misje dla mnie? O kurwa. O kurwa, ale masz misję. O, już wyzdrowiałeś, cudownie, jeszcze kilka dni temu myślałem, że tego nie przeżyjesz. Wszyscy się o ciebie martwili, no kurwa. To miłe, że mieszkańcy tej wioski martwią się o innych. Powiesz mi coś o tej wiosce i mieszkańcach. Znasz kogoś, kto zleciłby mi jakieś małe zadanie? Gdzie się zdobywa i sprzedaje przedmioty? Po walce z wiewiórką, których nie brakuje w naszym lesie, dostaniesz żołędzie. Wówczas wystarczy potwierdzić podniesienie go. Potwierdzić podniesienie go. Przesunięcie go na swoje uzbrojenie powoduje, że niewielka ilość swoich sił się odnowi. O kurwa, dobra. Czym jest wyczerpanie? Możesz mi powiedzieć o technika walka. Znasz kogoś, kto zleciłby mi zadanie. O tak, słyszałem, że pomocy potrzebuję. Archelat. Pomóż otworzyć sklep. Zabij wiórki, przynieś żołędzie. Kelina. Kelina. I ktoś tam kurwa. Ale gdzie ja ich znajdę? Jest Kelina, trzeci stopień ma poziom. No idziemy do niej. Dawaj misję. Dlaczego masz takie krótkie uszy? Co ty pierdolisz? A nie, jest tutaj jakiś typek, ma jakiś kurwa wykrzyknik na sobie. Witaj, MisioM4, uzdrowiciela Iret, kurwa, mówiła, że niezwykle szybko wracasz do zdrowia, powiedz mi, jak się czujesz. No, no. Skoro nie możesz się jeszcze zbytnio męczyć, porozmawiaj z Kelly, nudzi się przy ognisku. Rozpoczęto quest, kurwa. Ale jakie zadania otrzymałem? Pierdalaj z tymi ile w tych poradniku trzeci. Porozmawiaj z małą Kelly. A, no. Dobra. Ale... Ja pierdolę. Co to jest? Questy. Śledź, ja teraz śledzę. Aha, dobra, jest tutaj. Pierwszy quest będzie za nami. Ale się jaram. No dawaj, gadaj z nią. Dlaczego masz takie krótkie uszy? Na chuj. Witaj Kelly, mam na imię Misio, co tu robisz? Chciałem zrobić sobie amulet z żołędzi, ale nie mogę.
Nie mogę się oddać od wioski, bo jestem za mała. Wszystkie żołędzie spod pobliskiego dębu sobie pozbierane przez wiewiórki. Mógłbyś zrobić dla mnie chociaż jeden? Pewnie, że mogłem. Bum, czyli sam zapierdolić wiewiórki? Ja nie wiem, czy dam radę sobie z wiewiórką. Żółki, kurwa. Świerszcze. Leśna wiewiórka, no zapierdolę jedną tak na starcie. No strzałka była pokazana. Zajeb tę wiewiórę. Kurwa, zajebał mi tą wiewiórę. Wygrałem? Kurwa, easy peasy, bierzemy tego żołędzia. Ile tych żołędzi miałem tam przynieść? Mam jednego. Też? Ile ci to zanieść, bo tam strzałka pokazuje, że mam spierdalać z powrotem. Chyba o to jej chodzi. Mam jednego żołędzia, to ci dam. Kelin. Bierzesz? O kurwa. Awansowany na trzeci poziom. Dostaliśmy naszyjnik. Życie plus 28. Zakładamy. No, widzimy, mamy pierwszy quest zrobiony w Margonem. No dobra. No to by było na tyle w tym pierwszym odcinku. Ja, jeśli będzie dużo wyświetleń, dużo w miarę, no może być coś, no jak będzie przynajmniej 5 wyświetleń, nie no nie 5, troszkę więcej, to będę nagrywał z tego Margonem. Zobaczymy, czy ten znajomy kolega miał rację, że jest coś tej oglądalności z tej gry. Dobra, także zobaczymy, czy pojawi się drugi odcinek z Margonem. Teraz kłaniam się nisko aż po same kule. I jak coś, to widzimy się w następnym odcinku. Siemka.